Witaj, Kościele drogi, witaj, Chrystianosie, drogi bracie i siostro. I dzisiaj chciałbym uczynić taki wykład na temat utracalności zbawienia. Pokażę wam kilka fragmentów z Pisma Świętego, które mówią wprost, że zbawienie można utracić, że zbawienie trzeba ze drżeniem sprawować, tak aby w nim ostatecznie wytrwać i to do końca. Zacząć chcę od tego, o co nie chodzi mi w podjętym temacie. Nie chodzi mi o pewność zbawienia. To jest zupełnie inna kategoria tematu. Ludzie często mieszają te dwie rzeczy. Można być pewnym tego, że się jest zbawionym. Tutaj i teraz można cieszyć się swoją relacją i życiem razem z Bogiem i wcale nie chodzi się w ciągłym strachu i lęku. O Boże, o Boże, czy nie straciłem zbawienia? Ja jestem zbawiony i mam tego świadomość. Duch Święty mi to poświadcza. I w ogóle nawet o tym nie myślę, że zbawienie można utracić, że jest ono w możności utracalności. Zaczynam o tym myśleć dopiero na poziomie teologicznym. Temat utracalności i nieutracalności zbawienia jest bardzo obszerny i zawsze pojawia się w kontekście predestynacji Jana Kalwina, choć osoby, które go podejmują, często same nie zdają sobie z tego sprawy. Predestynacja to doktryna, że zbawienie pochodzi wyłącznie od Boga, z czym się zgadzamy oczywiście, ale dalej ona mówi, że człowiek nie ma w tym zbawieniu żadnego udziału. Człowiek nie może w wolny sposób wybrać Boga, ani go odrzucić. To Bóg predestynuje, czyli przeznacza jednych do zbawienia, a innych przeznacza do potępienia. Predestynacja jest odwiecznym wyborem Boga, który zadecydował on o losach każdej jednostki ludzkiej. Z doktryny o predestynacji wy-, wynika chociażby takie nauczanie, jakie może nieraz słyszałeś: raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Ja nie zgadzam się z predestynacją, ponieważ uważam, że jest rzeczą absolutnie niemożliwą, aby Bóg wykluczał ze zbawienia kogokolwiek, kogokolwiek z możliwości zbawienia. Jezus Chrystus umarł za wszystkich ludzi, a nie jedynie za wybranych. W kwestii wolnej woli ludzkiej co do wyboru Boga uważam, że człowiek taką posiada. Mianowicie w momencie grzechu prarodziców obraz Boga w nas został rozbity jak lustro Ale nie unicestwiony całkowicie. Z powodu dziedziczenia zepsutej natury ludzkiej, nasza wolna wola co do wyboru Boga jest jedynie chora, ale aż do tego stopnia chora, że omdlała i nie ma siły na samodzielne działanie. Dopiero wspomożona, posilona i wzmocniona Bożą łaską, podobnie jak człowiek kroplówką lub lekarstwem, nabiera siły do tego, aby w wolny sposób wybrać Boga. Dlatego zbawienie jest za darmo i jest darem i nie podlega to żadnej dyskusji. O tym mówi list do Efezjan, drugi rozdział i ósmy werset. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Krzyż Jezusa Chrystusa jest jedynym sposobem ocalenia poprzez upamiętanie z grzechów i nawrócenie, gdzie niezwykle ważną rolę pełni chrzest. Jak mówi Ewangelia Marka, szesnasty rozdział i szesnasty werset, kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony. Okej. Teraz pytanie kolejne. Bo jeśli już masz ofiarowane przez Boga zbawienie, to czy można je utracić? Czy można wzgardzić ofiarowanym darem, a odrzucenie daru oczywiście jest odrzuceniem dawcy. I nie chodzi tutaj o to, że świadomość możliwości utracalności zbawienia powoduje we mnie życie w strachu. Nie, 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 nie o to chodzi. Jeżeli trwasz w Jezusie Chrystusie, jest rzeczą niemożliwą, aby Bóg ciebie odrzucił. Również wpływu na to, czy ty jesteś zbawiony, czy nie, nie ma to, czy ty w to wierzysz, czy też nie wierzysz, lub czy, lub czy masz pewność swojego zbawienia, czy też go nie masz. Zbawienie nie opiera się na tobie, na twoim samopoczuciu i na twojej pewności tego zbawienia, ale na krzyżu Jezusa Chrystusa i na Jego przymierzu, jakie On zawarł z Ojcem. Możesz więc nie mieć pewności zbawienia, ale i tak jesteś zbawiony. Możesz mieć świadomość, że zbawienie jest w możności utracalności, ale jesteś zbawiony. Wcale ciebie to nie pozbawia z tego zbawienia, o ile jesteś w Bożych rękach, oczywiście. I teraz zacznę ten wykład od czterech fragmentów z listu do Hebrajczyków. Nieznany autor pisze w drugim rozdziale, werset trzeci, tak. To jakże my ujdziemy cało, jeżeli zlekceważymy tak wielkie zbawienie? Najpierw było ono zwiastowane przez Pana, potem potwierdzone nam przez tych, którzy słyszeli.
Znaczy to, że jest możliwość zlekceważenia i odrzucenia ofiarowanego zbawienia, prawda? Dlatego piszę w następnym rozdziale, trzecim i dwunastym wersecie, aby uważać. Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by, uwaga, odpadło od Boga żywego. Jest wprost napisane o tym, że od Boga żywego można odpaść. Odpaść od Boga można tylko wtedy, gdy się do Niego wcześniej przecież należało. Ale żeby nie było niejasności, autor listu do Hebrajczyków wykłada bardzo dokładnie w szóstym rozdziale i werset cztery do sześć pisze tak. Jest bowiem rzeczą niemożliwą, żeby tych, którzy raz zostali oświeceni i zakosztowali daru niebiańskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego i zakosztowali Słowa Bożego, że jest dobre oraz cudownych mocy wieku przyszłego, gdy odpadli, powtórnie odnowić i przywieść do pokuty, ponieważ oni sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na urągowisko. O czym tu jest mowa? O tym, że jest rzeczą niemożliwą, żeby tych, którzy raz zostali oświeceni i zakosztowali daru niebiańskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego i zakosztowali Słowa Bożego, że jest dobre oraz cudownych mocy wieku przyszłego. A więc o kim tu jest mowa? Pomogę. O wierzących. Dalej, gdy odpadli, co zrobili ci wierzący? Pomogę. Odpadli ci wierzący. Później bardzo fajnie jest opisana mechanika zbawienia, bo autor listu pisze, szósty werset, że nie da się ich powtórnie odnowić i przywieść do pokuty, ponieważ oni sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na urągowisko. I w rozdziale dziesiątym, werset od dwudziestu sześciu do dwudziestu dziewięciu pisze również coś bardzo ciekawego. Bo jeśli otrzymawszy poznanie prawdy, rozmyślnie grzeszymy, nie ma już dla nas ofiary za grzechy, lecz tylko straszliwe oczekiwanie sądu i żar ognia, który strawi przeciwników. Kto łamie zakon Mojżesza, ponosi śmierć bez miłosierdzia na podstawie zeznania dwóch albo trzech świadków. O ileż sroższej kary, sądzicie, godzien będzie ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i znieważył ducha łaski.
Jeszcze raz. Powtarzam, bo jeśli otrzymawszy poznanie prawdy, o kim tu jest mowa? O wierzących. Dalej, rozmyślnie grzeszymy, o kim tu jest mowa? O nas, o wierzących. To co? Nie ma już dla nas ofiary za grzechy, lecz tylko straszliwe oczekiwanie sądu i żar ognia. Czy to jest jasne, że chodzi tutaj o utratę zba- zbawienia? Nie? No to dwudziesty dziewiąty werset. O ileż sroższej kary sądzicie, godzien będzie ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i znieważył ducha łaski? Tu jest mowa o kimś, kto został uświęcony przez krew przymierza, ale zaparł się Chrystusa i go podeptał w ten sposób. I zbezcześcił w ten sposób przymierze. I znieważył Ducha Świętego, Ducha łaski. Tyle na temat listu do Hebrajczyków. Teraz pokażę wam, co w sprawie utracalności zbawienia ma do powiedzenia apostoł Paweł. W liście do Galacjan, piąty rozdział, wersety od jeden do czterech pisze tak. Chrystus wyzwolił nas, abyśmy w tej wolności żyli. Stójcie więc niezachwianie i nie poddawajcie się znowu pod jarzmo niewoli. Oto ja, Paweł, powiadam wam, jeśli się dacie obrzezać, Chrystus wam nic nie pomoże, a oświadczam raz jeszcze każdemu człowiekowi, który daje się obrzezać, że powinien cały zakon wypełnić. Odłączyliście się od Chrystusa. Wy, którzy w zakonie szukacie usprawiedliwienia, wypadliście z łaski. Tak pisze. Co to znaczy odłączyliście się od Chrystusa? Jak nie to, że musieli być z Nim najpierw złączeni, ale coś spowodowało ich odłączenie? I co to znaczy wypadliście z łaski? Jak nie to, że musieli się znajdować pod łaską, aby móc z niej potem wypaść. Dalej Paweł pisze w pierwszym liście do Tymoteusza, czwarty rozdział, pierwszy werset, tak. A Duch wyraźnie mówi, że w późniejszych czasach odstąpią niektórzy od wiary i przystaną do duchów zwodniczych i będą słuchać nauk szatańskich. Co to oznacza odstąpią niektórzy od wiary i przystaną do duchów zwodniczych? Dalej Paweł pisze w drugim liście do Tymoteusza, drugi rozdział, wersety dwanaście do trzynastu.
Jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Jeśli się Go zaprzemy, i On się nas zaprze. Jeśli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. Jeśli się zaprzemy i On się nas zaprze, tu jest napisane. Hmm, ciekawe, czy zatem jesteśmy w możności zaparcia się Chrystusa? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że jest taka możliwość. I jeśli my się Go zaprzemy, to On co? I On się nas zaprze, tu jest napisane. Siebie samego zaprzeć się nie może, ale nas? No pisze tutaj, że nas może. Bardzo ciekawymi osobami, które przeplatają się w listach apostoła Pawła, są Hymeneusz i Aleksander lub Filetos, o których apostoł pisze jako o tych, którzy byli jego współpracownikami w pracy apostolskiej, ale, uwaga, odpadli od wiary. Paweł pisze na przykład do Tymoteusza w pierwszym liście i pierwszym rozdziale, wersety osiemnaście do dwudziestu tak. Ten nakaz daję ci, synu Tymoteuszu, abyś według dawnych głoszonych o tobie przepowiedni staczał zgodnie z nimi dobry bój, zachowując wiarę i dobre sumienie, które pewni ludzie odrzucili i stali się rozbitkami w wierze. Do nich należą Hymeneusz i Aleksander, których oddałem szatanowi, aby zostali pouczeni, że nie wolno bluźnić. Paweł pisze tutaj bardzo ciekawie, że pewni ludzie odrzucili wiarę i stali się rozbitkami w wierze. I pisze o nich ponownie tak w drugim liście do Tymoteusza, drugi rozdział, wersety szesnaście do osiemnaście. A pospolitej, pustej mowy unikaj, bo ci, którzy się nią posługują, będą się pogrążali w coraz większą bezbożność, a nauka ich szerzyć się będzie jak zgorzel. Do nich należy Hymeneusz i Filetos, którzy z drogi prawdy zboczyli, powiadając, że zmartwychwstanie już się dokonało, przez co podważają wiarę niektórych. Hmm, tu jest napisane, którzy z drogi prawdy zboczyli. Bardzo ciekawe. I dalej pisze o nich w kolejnym rozdziale, w wersecie ósmym. Podobnie jak Jannes i Jambres przeciwstawili się Mojżeszowi, tak samo ci przeciwstawiają się prawdzie, ludzie spaczonego umysłu, nie wytrzymujący próby wiary.
Ciekawe, nie wytrzymujący próby wiary, tu jest napisane. Paweł wspomina o nich dalej w liście do Filipian w trzecim rozdziale, werset osiemnaście do dziewiętnaście i pisze tak. Wielu bowiem z tych, o których często wam mówiłem, a teraz także z płaczem mówię, postępują jak wrogowie krzyża Chrystusowego. Hmm. Końcem ich jest co? Zatracenie. Bogiem ich jest brzuch, a chwałą to, co jest ich hańbą. Myślą bowiem o rzeczach ziemskich. Więc Paweł pisze tutaj ostatecznie, końcem ich jest zatracenie. A co o utracalności zbawienia ma do powiedzenia apostoł Piotr? W swoim drugim liście, drugim rozdziale, werset od jeden do trzy, ciekawie pisze tak. Lecz byli też fałszywi prorocy między ludem, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzać będą zgubne nauki i zapierać się Pana, który ich odkupił, sprowadzając na się rychłą zgubę. I wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. Z chciwości wykorzystywać was będą przez zmyślone opowieści, lecz wyrok potępienia na nich od dawna zapadł i zguba ich nie drzemie. Czyli tak, króciutko. Byli też fałszywi prorocy między ludem, jak i wśród was będą. Hmm, czyli wśród kogo? No, wśród was, czyli wśród wierzących. Kto? Fałszywi nauczyciele, którzy co będą robić? Wprowadzać będą zgubne nauki. I co? I zapierać się Pana, który ich odkupił. Ciekawe. Zaprał się Pana, który ich odkupił, czyli byli odkupieni, ale się zaparli Pana. Jaki to ma skutek? No, taki, że wyrok potępienia na nich od dawna zapadł i zguba ich nie drzemie. Ale jest jeszcze napisane niestety coś więcej. Mianowicie, że wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. I nieco dalej w tym samym rozdziale, w wersecie dwadzieścia do dwudziestu jeden, Piotr dodaje jeszcze tak. Jeśli bowiem przez poznanie Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa wyzwolili się od brudów świata, lecz potem znowu w nie uwikłani dają im się opanować, to stan ich ostateczny jest gorszy niż poprzedni. Lepiej bowiem byłoby dla nich nie poznać drogi sprawiedliwości, niż poznawszy ją, odwrócić się od przekazanego im świętego przykazania.
Hmm, jest tutaj wprost napisane, że ci, którzy poznali Chrystusa i zostali przez Niego oczyszczeni, po prostu z powrotem wrócili do świata i do starego życia. I stan ich jest gorszy niż poprzedni. I dwudziesty pierwszy werset, jeszcze raz powtórzę. Lepiej byłoby bowiem dla nich nie poznać drogi sprawiedliwości, niż poznawszy ją, odwrócić się od przekazanego im świętego przykazania. Wow! Dlatego Piotr dalej pisze, dwudziesty drugi werset, sprawdza się na nich treść owego przysłowia. Wraca pies do wymiocin swoich oraz umyta świnia znów się tarza w błocie. O czymś tutaj bardzo podobnym mówił już Jezus Chrystus w Ewangelii Łukasza, jedenasty rozdział i wersety od dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu. Mówi tak. A gdy duch nieczysty wyjdzie z człowieka, wędruje po miejscach bezwodnych, szukając ukojenia. A gdy nie znajduje, mówi, wrócę do domu swego, skąd wyszedłem, i przyszedłszy, zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wówczas idzie i zabiera z sobą siedem innych duchów gorszych niż on i wchodzą i mieszkają tam, i bywa końcowy stan człowieka tego gorszy niż pierwotny. Jezus mógł zrobić tutaj jedynie taki krótki wykład o demonologii, czyli o tym, jak działają demony. Ale Jezus mówi tutaj również i o soteriologii, czyli o mechanice zbawienia. I porównuje człowieka zbawionego do człowieka, który został uwolniony spod władzy diabła. Wnętrze tego człowieka jest oczyszczone i przyozdobione, ale pozostawione same sobie, bez odpowiedniego takiego, nazwijmy to, serwisowania, powraca z powrotem do stanu gorszego niż pierwotny. I tutaj jest dobry moment, aby przytoczyć wypowiedzi właśnie Jezusa Chrystusa o możliwości utracenia zbawienia. Pierwszy obraz to obraz Jezusa Chrystusa jako winnego krzewu, a nas jako kiści winogron. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Ewangelia Jana, piętnasty rozdział, wersety od jeden do dwóch. Tu jest mowa o tych, którzy są w Chrystusie, ale dlatego, że nie wydają owocu, zostali odcięci i odrzuceni.
Bo Jezus Chrystus o nich mówi w szóstym wersecie tak: kto nie trwa we mnie, ten zostaje wyrzucony precz, jak zeschnięta latorośl. Takie zbierają i wrzucają w ogień, gdzie spłoną. Czyli tu jest mowa o tych, którzy musieli znaleźć się w Chrystusie Jezusie, ale w Nim nie trwają i nie przynoszą owocu. Ci są odcięci i odrzuceni precz. Proste, proste. To trwanie w Chrystusie jest trwaniem w zbawieniu oczywiście, ale w tym zbawieniu trzeba wytrwać. I to do końca. Jezus Chrystus opowiadał kiedyś swoim apostołom o znakach zbliżania się końca świata. I to jest druga wypowiedź Jezusa Chrystusa, którą przytoczę z Ewangelii Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, wersety od dziewięć do trzynastu. I przepowiedział im wtedy taką sytuację. Wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą, i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. I wówczas wielu się zgorszy i nawzajem wydawać się będą i wzajemnie nienawidzić. I powstanie wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Czyli tak, Jezus mówi, dziewiąty werset, wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. O kim tu jest mowa? No, o uczniach Jezusa Chrystusa. Dalej. I wówczas wielu się zgorszy. Pytanie, kto się zgorszy? No, uczniowie Jezusa się zgorszą. I dalej. I nawzajem wydawać się będą, i nawzajem nienawidzić, i powstanie wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. Kogo zwiodą? Pomogę. No, uczniów Jezusa zwiodą. I dwunasty werset. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. Czyja miłość oziębnie? No, uczniów miłość oziębnie. I dalej, trzynasty werset, kluczowy. A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I coś podobnego już Jezus powiedział przy innej okazji, troszeczkę wcześniej, w tej samej Ewangelii Mateusza, ale rozdziale dziesiątym i wersecie dwudziestym drugim, kiedy mówi: i będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego, ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.
Co to znaczy, ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony? No, ten, kto się nie zgorszy, kto nie ulegnie zwiedzeniu, kogo miłość nie oziębnie, ten wytrwa do końca i to ten będzie zbawiony. A inni, którzy nie wytrwają do końca? No, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Odpowiedz sobie sam najlepiej na to pytanie, bo mówię do ludzi, mam nadzieję, inteligentnych. W zbawieniu trzeba wytrwać. Do końca wytrwać i tę myśl powtarza nieznany autor listu do Hebrajczyków w trzecim rozdziale i czternastym wersecie również bardzo jasno, pisząc tak. Staliśmy się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko aż do końca zachowamy niewzruszenie ufność, jaką mieliśmy od początku. Bo co? Bo można nie zachować tej ufności aż do końca, tylko ją na przykład stracić i wtedy co? Przestaje się być współuczestnikiem Chrystusa, prawda? Ale też dlaczego apostoł Paweł pisze do Filipian w drugim rozdziale i dwunastym wersecie tak? Zbawienie ze drżeniem sprawujcie. Ciekawe, bo zbawienie to jest coś, o co trzeba dbać, co trzeba sprawować i co trzeba pielęgnować, tak aby być tego uczestnikiem. Nie wystarczy tylko raz wejść na tę drogę, którą jest Jezus Chrystus, ale kiedy się już raz weszło na tę drogę, to, to teraz tą drogą trzeba nieustannie kroczyć. I trzecia wypowiedź, którą chcę przytoczyć, to przypowieść o siewcy z Ewangelii Mateusza, trzynasty rozdział, wersety od osiemnastu do dwudziestu trzech. Pisze tak. Wysłuchajcie więc podobieństwa o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie i nie rozumie, przychodzi zły i porywa to, co zasiano w jego sercu. To jest ten, kto jest posiany na drogę. Okej, okej. Słowo zostało wykradzione posianemu na drodze. Tak szybko zostało wykradzione, że nie zdążył się nawrócić. Nie ma problemu, okej. Ale dalej, dalej czytamy tak. Czytamy o posianym na gruncie skalistym. To ten z kolei, kto słucha słowa i zaraz z radością je przyjmuje. Popatrz, ale nie ma w sobie korzenia, nadto jest niestały. I gdy przychodzi ucisk lub prześladowanie dla słowa, wnet się gorszy. Tutaj natomiast z kolei jest napisane o tym, kto słucha słowa i z radością przyjął słowo. Czyli co? Czyli się na, nawrócił się. Ale co?
Z różnych powodów się zgorszył. Co to znaczy się zgorszył? Hmm, ja myślę, że chodzi o to, że odszedł, odpadł, nie wydał plonu. Bo dalej jest napisane o posianym między ciernie z kolei, to ten, który słucha słowa, ale umiłowanie tego świata i ułuda bogactwa zaduszają słowo i też plonu nie wydaje. A na koniec jest opisany ten posiany na dobrej ziemi, to ten, kto słucha słowa i rozumie. Ten wydaje owoc, jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, a inny trzydziestokrotny. Dla mnie jest to jasne, że to jest przypowieść o zbawieniu. Na koniec tak szybciutko już ostatni fragment z Apokalipsy świętego Jana, trzeci rozdział, wersety od piętnastu do szesnastu. Jest to fragment listu do Laodycei, gdzie pisze tak. Znam uczynki twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący, a tak, żeś letni, a nie gorący, ani zimny. Uwaga, wypluję cię z ust moich. Co to znaczy wypluję cię z ust moich? Ja uważam, że to oznacza po prostu odrzucę cię od siebie, jeśli będziesz nieużyteczny. Odrzucę cię od siebie, wypluję cię z ust moich. To jest bardzo proste. Okej, to już jest to wszystko, czym ja dzisiaj się chciałem z wami tak króciutko podzielić w tym krótkim studium na, trema, na temat możliwości utracalności zbawienia. Dziękuję, że zechciałeś wysłuchać tego krótkiego wykładu. W opisie filmiku podaję wszystkie wykorzystane wersety. Zapraszam do komentarzy i do subskrybowania mojego kanału. Mam trzy kanały na YouTube i pod spodem podaję również do nich linki. Kreacjonista to kanał, gdzie zajmuję się kreacjonizmem. Studium Biblijne to kanał, gdzie studiujemy razem z przyjaciółmi Biblię, a Piotr Gliściak to kanał, gdzie generalnie wrzucam wszystko razem, po prostu to, co kręcę, łącznie z moimi kazaniami, jakimiś refleksjami, rozważaniami Słowa Bożego. Teraz już żegnam się z wami i do zobaczenia następnym razem.